Witam Was, kochani, wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam yy, opowiem coś o moich kurkach. Co prawda widzieliście yy, na niektórych filmach takie wstawki z kurkami, że kurki są już, yy, ale jeszcze tu <laughs> chciałam zwrócić uwagę na to, żebyście mi wybaczyli, jak będę mówiła, jakieś dziwne odgłosy, <laughs> mogą nawet pojawić się niechcący jęki, dlatego że, moi drodzy, no ostatnio trochę mi zdrowie szwankuje, dopadła mnie dyskopatia szyjna, jestem na lekach, na silnych środkach przeciwbólowych. Tu jest bezwzględnie potrzebna porządna fizjoterapia, no ale kochani, nie o tym. Po prostu chciałam Wam tak na wszelki wypadek <laughs> wspomnieć o tym, ale też nie znaczy to, że zrezygnuję z nagrywania filmów i położę się, będę leżała i w ogóle płakała nad sobą. Nie, kochani, jeszcze mnie tak strasznie nie boli, więc chodźcie, coś Wam opowiem o moich kurkach. Zapraszam. No, jak e, większość z Was wie, tutaj znalazłam kącik przy kompostowniku dla moich kurek. Cześć dziewczyny, cześć celebrytki. <laughs> One już myślą, że zaraz wyjdą, jak tylko mnie zobaczą, albo że jakieś dobre jedzonko idzie. E, tylko że ostatnio właśnie były sobie w tym kąciku, jak się no, aklimatyzowały, tak? Natomiast już od jakiegoś czasu mają powiększony ten kąt. Może wejdziemy sobie. Może wejdziemy sobie. O. Czekajcie, ja tylko zamknę za sobą. No i ten właśnie kurniczek świetnie się, muszę Wam powiedzieć, że świetnie się sprawdza. Natomiast, tak jak mówiłam wcześniej, już tutaj nic nie robiłam, bo tu miały wisieć jakieś kosze, tak, jakieś drabinki, huśtawki dla tych moich kur, ale już dałam sobie spokój z tego względu, że, że tu będzie wszystko przearanżowane. Ten kurnik jest bardzo fajny, ale tylko na lato, może być od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Na trzy kury to jest zupełnie wystarczający kurnik, ale tak jak mówię, ja ich tak nie zostawię w tym kurniczku. A co jeszcze z tym kurniczkiem zrobię, to Wam <laughs> też później powiem i pokażę, bo na pewno go nie wyrzucę. A tu zbudujemy taki kurniczek też na podwyższeniu z takich płyt warstwowych, ocieplanych, pianką w środku, bardzo fajnych. Ja ich specjalnie nie kupowałam.
Nie kupowaliśmy ich specjalnie, to są takie odpady, ładnie wyglądające, więc tutaj zrobimy im taką fajną chałupkę. Mój mąż powiedział, że mi zrobi, zrobi. <laughs> Najpierw mówi do mnie, no jak ja ci mam tutaj zrobić w tym kącie? Każdy centymetr chcesz wykorzystać tego ogrodu, no, no jak ja mam ci to zrobić? Ale kochani, wspólnymi siłami wymyśliliśmy projekcik. No i zaczynamy w przyszłym tygodniu. Kurniczek będzie troszeczkę większy na pewno od tego, no i przede wszystkim cieplutki, tak, cieplutki na zimę. No dobrze, słuchajcie, żeby nie było za długo, bo wiecie, ja to jak zacznę gadać, no to koniec świata, <laughs> mimo wszystko, że <laughs> jestem kontuzjowana. Może zaczniemy od początku. Wstawię Wam tutaj teraz takie mm, króciutkie wstawki, jak kurki do mnie przywędrowały, skąd je wzięłam, z jakiego gospodarstwa. Także zobaczcie sobie. No witam kochani bardzo serdecznie. Tym razem od mojej siostry i szwagra z takiego małego gospodarstwa. I tutaj oto widzicie i gęsiaczki, gęsiory, gęsi, jak się mówi? <laughs> Gęsi. No to zobaczcie kochani, jak kurki się mają właśnie u mojej siostry i szwagra. Kurka siedzi sobie na kolankach. A tu zobaczcie te szczęśliwe pieski, Gucio i Psotka. Szaleju się najadły. Gucio coś Psotce tłumaczy, ale co on może tłumaczyć?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Baw się ze mną, baw się ze mną. No ale normalnie, jakby coś mówił. Kochani, tu jest tyle przestrzeni. Zobaczcie. Tak powinno się chować i trzymać zwierzęta, a nie w jakichś klatkach pozamykane. Zobaczcie. Tu naprawdę mają jak w raju. Do tego y, dostają bardzo dużo miłości i są bardzo dobrze traktowane. No jakby ktoś z Was nie wiedział, no pewnie wiecie na pewno, to <laughs> zobaczcie, gęsi uwielbiają się kąpać, więc mają tutaj dwa baseniki, żeby nie było kłótni, tylko że jeden, także czasami ustawia się kolejka do baseników i gąski się kąpią w wodzie, mają wodę codziennie wymienianą, czyściutką. No także tak to wygląda, moi drodzy. Mają też tutaj swoją chałupkę, ale w ogóle z niej nie korzystają, wolą y, spać na świeżym powietrzu. Także warunki są zapewnione, optymalne. Tu proszę Państwa kurka Mania. Y, jaka to jest rasa?
Nie pamiętam.
Rasa nie pamiętam, <laughs> nieważne, jest śliczna. Wszystkie kurki dają się po prostu brać na ręce, no niesamowite, co świadczy właśnie o samych gospodarzach, że kury się nie boją. Się ciemno robi, ale nawet taka szarówka nie przeszkodzi w tym, żeby zobaczyć pięknego koguta Frania. Tak, Franio?
Frania.
Franek. No zobaczcie, przecudne ubarwienie, umaszczenie, nawet nie wiem jak to nazwać. Siedzi teraz u siostry normalnie na ręku. Tak jakby, wiecie co, ona mu chyba codziennie fryzurę robi. Rano, przyznaj się, kochana.
Nie.
<laughs> Że go czeszesz. O, tak, czeszę cię, oszukuję. No zobaczcie, jak wygląda. Pokażę wam jeszcze może tutaj z drugiej strony. O. O, no przepiękny kogut. Przepiękny. Dobra. Kochani, a teraz szukamy koguta Staśka. Kogut Stasio.
No wiesz, Stasia, do, do, do... To się nie da.
Stasio. Stasio już na grzędzie siedzi. Na żerdzi.
Stasio... Stanisław, Stanisław się nie da tak sfilmować.
Tak. Stasiu to jest dzikus.
Idź stąd.
O, no jak jest dzikus, jak siedzi na... No zobaczcie, też jaki piękny. Stasiu! One reagują normalnie na imiona.
Franek tak, Stasiek rzadko kiedy.
No, Stasiek widocznie ma swój charakterek, być może i reaguje, wie o co chodzi, ale nie pokazuje tego. No ale też przepiękny kogut, no przepiękny. I to wszystko, wiecie, ja to tak pamiętam koguty tak jeszcze z dzieciństwa, że to raczej one były agresywne. I raczej no moja mama, czy tam ktoś z rodziny, bo kiedyś też mieliśmy kury, jak byłam dzieckiem i koguty, no to raczej to było szybko trzeba dawać jeść i uciekać, bo dziobały strasznie. A tutaj no to w ogóle, no w ogóle bym nie przypuszczała. O, Franiu, Franiu sobie przechadza się.
I co, ucieka z tego woda?
Także tak, kochani, ja zabieram swoje kurki i widzimy się u mnie w domu. No i jesteśmy z powrotem. A teraz pokażę Wam, jak sobie radziłam z tymi kurkami, bo chciałam, żeby wychodziły na świeżą trawkę. Jak sobie radziłam, jak nie miałam jeszcze właśnie odgrodzone tutaj wolierą, znaczy wolierą, znaczy to nie jest woliera, tylko zaraz Wam pokażę taką przenośną wolierę, jaką wymyśliłam. Na takiej samej zasadzie, jak właśnie tą tutaj widzicie. To są, to są kijki po prostu do pomidorów i do tego jest przypięta siatka zwykłymi trytytkami. To jest, kochani, bardzo prosta konstrukcja. Tutaj oczywiście zrobimy furteczkę, jak już tam zrobimy remont tym kurom, w tym kurniku, to będzie ładna drewniana furteczka. Na razie jest tak, bo nie było sensu wcześniej robić.
I właśnie zaraz Wam pokażę tą, tą przenośną moją wolierę. Po prostu tak prosta konstrukcja, najprostsza, <laughs> prowizoryczna konstrukcja. Szybko, szybko po prostu ją zrobiliśmy i jest lekka. No dobrze, to za chwilę Wam powiem. Także zobaczcie, kochani, jak już kurki były u mnie w domu i chciałam, żeby wychodziły jednak na świeżą trawkę, bo jak ich wypuściłam na ogród, no to wiadomo, zaczęły tutaj swoje rządy wprowadzać i y, przyprowadzać organizację na moim ogrodzie, ogrodzie według <laughs> swoich zasad. <laughs> Także tak. Nie mamy czasu jeszcze zrobić tej przenośnej woliery. To wymyśliłam tak na jakiś czas takie coś. O, proszę. I kościarki uruchomione i wertykulacja trawy też. Także zanim, zanim zrobimy yy, no tą przenośną wolierę, to dobre i takie coś, no bo jak je wypuściłam na ogródek, to już mi begonie wykopały. <laughs> O, kurki się posilają. Dzisiaj mają takie menu z domu. Wszystko jest oczywiście świeżutkie. Nic tutaj absolutnie nie jest kwaśnego ani starego. To resztki są dawane na bieżąco lub specjalnie im coś gotuję. Lubią bardzo ziemniaki, obierki z ziemniaków. Ale wiecie, co za dużo, to niezdrowo. Idziemy teraz zobaczyć, ile mamy jajeczek dzisiaj. No, po tym deszczu to się tutaj troszeczkę ta ściółka zmoczyła. Ale Tereska mówiła, żeby nie sprzątać tak przesadnie, bo kury się po prostu nie uodpornią. Patrzmy, ile jest dzisiaj. Ja. O, dziewczyny, bardzo ładnie. Cztery jajeczka mamy dzisiaj. Być może jeszcze się wieczorem z piąte pojawi. To może weźmiemy sobie trzy. Będę, będę y, sobie zaznaczać markerem. Zaraz to zrobię. Bo podobno, jeszcze tak wiecie, z dawnych czasów wiem od babci, od mamy, że jest dobrze zostawić jedno jajko w gnieździe, bo one wtedy jakoś tak, no chętniej się niosą. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, bo czy zostawiałam, czy nie, no to niosły się raczej podobnie. Aczkolwiek jak zostawiłam wczoraj jedno, no to dzisiaj zniosły wszystkie trzy. Jak dziewczyny? O, teraz sobie tutaj kury urzędują przy samym kurniczku swoim.
Idziemy zobaczyć, ile mamy dzisiaj jajek. Wczoraj jajka zbierałam, a tu proszę, to jest z dzisiaj. Jedno zostawiłam tylko na zanętę, jak dobrze pamiętam, bo nie zawsze zostawiam. I tak wygląda to. Kury, o, wariatki chyba. <laughs> Mówię, zapędziłam je do kurnika i co one tak się tutaj dyskutują, coś tłumaczą, taki dziwnie, dziwnie gdaczą, jak nie, jak nie zawsze. A ja już wiem dlaczego. Już, Samośka. Ja wiem, że im nie pasuje. Zobaczcie. Zanim poszłam po telefon, czekajcie, muszę zamknąć, to on już wyszedł z tego kurnika. Ja zaglądam, patrzę, tylko łapa wystawia, wystawała. Niunio leżał na jajkach. Tutaj, w tym miejscu. Niunio, ty kurą jesteś czarną? <laughs> No po prostu nie do wiary. <laughs> No i jak widzicie, w kurniku nie musi być tylko samo klepisko, no bo tutaj jeszcze całkiem niedawno była trawa. <laughs> Jak widać, już jej nie ma. Jak kurki będą urzędowały, to nie będzie, ale za to jest, kochani, dużo innej zieleni. Ja wcześniej no nie bardzo wiedziałam, czy to właśnie może tutaj być razem z kurami. Bałam się, że one... Ej, co tam się kłócicie? Pewnie jakaś znalazła robaka, druga jej zabiera. Yy, wcale, słuchajcie, właśnie nie musi być no tak smutno, buro. Ja się bałam, że one mogą dziobać te rośliny, no bo wiadomo, no większość naszych roślin w ogrodach, a nawet w domach, no to są rośliny trujące, zwyczajnie trujące. No my ich nie jemy, prawda, my mamy je dla ozdoby, no a kury też, no moi drodzy, nie są takie głupie i wcale nie dziubią, a nawet nie niszczą mi tych roślin. Zobaczcie, tu w ogóle nic nie jest przez nie zniszczone, chociaż naprawdę rośliny rosną no bardzo nisko nad, nad ziemią. I tutaj one nie wskakują jakoś na to, nie, nie próbują się przedostać górą. Może też dlatego, że no mają dosyć dużo jedzenia, także różnorodnego, więc dlatego ich tak nie korci jakoś bardzo uciekać. Raz tylko, raz tylko samcia, czyli samosia, o ta kurka, ta kureczka, jakimś cudem przeszła przez te szczebelki i wywaliła te donice z tymi koleusami, ale to tylko dlatego, no bo jakimś cudem się no przedostała i chciała przejść dalej, tak? Ale tak to, tak to, tak to wygląda, tak jak mówię, one nie jedzą jednak wszystkiego, co popadnie, nie dziubią, yy, Tak jak i my wiemy, co mamy jeść, tak samo i zwierzęta. Także, także moi drodzy, właśnie tak to wygląda. A zobaczcie właśnie, co miałam Wam pokazać, jakie one są wybredne. No stoi tu doniczka z rosnącym jarmużem. Jarmuż jest cały, stoi tu już dosyć długo. Nie, jarmuż B, koniczynka B. Yy, różnego rodzaju jakieś takie, wiecie, no chwasty im rzucam. Też nie chcą jeść, mają swoje takie, wiecie, ulubione, yy, ulubioną zieleninę. Bardzo lubią trawę, także, także tak. Ogóreczki, winogronko, makaron im gotuję, ziemniaczki, obierki z ziemniaczków też. Yy, oczywiście dostają resztki z kuchni, yy, ale kochani, nie daję im starych, kwaśnych rzeczy, jeżeli chodzi o resztki. Wszystko na, na bieżąco, na świeżo. Jak nam coś zostaje, tak ze stołu, to kury dostają i, i po prostu, no i po prostu tak sobie u mnie żyją. Może jeszcze, zanim pójdziemy do tej mojej niby woliery, bo wiecie, woliera to za dużo powiedziane, ja tak troszeczkę przesadziłam, tego ogrodzenia takiego. <laughs> Ogrodzenia y, kurzego, może tak to, to nazwę, to jeszcze powiem Wam coś o tym kompostowniku tutaj. No mieliśmy ten kompostownik y, stąd zabierać. No oczywiście, wiecie, znalazłabym miejsce, znalazłabym miejsce i na ten kompostownik drugie miejsce, ale zrezygnowaliśmy, bo po pierwsze, mówię do męża, słuchaj, jak go ruszymy, na razie to wszystko wygląda ok, chociaż on ma już tyle lat, ale jak go ruszymy, to on się może rozpaść. Jak stoi, to stoi, można jeszcze pozmacniać i tyle. A po drugie, moi drodzy, przecież one też korzystają z tego kompostownika. One w nim grzebią, tak, robią co potrzeba. Ten kompost pięknie siada, bardzo ładnie się przerabia. No i tutaj Wam może pokażę właśnie. My tu już niedługo będziemy wybierali, bo już kiedyś kręciłam film o właśnie o moim kompoście. Będziemy niedługo wybierali ten kompost, ale zobaczcie spod spodu, co tu, o, co tu wylatuje. Proszę. Proszę, jakie czarne złoto. Także, także wiecie, jak to się mówi, wash and go. <laughs> Także zdecydowałam się ten kompostownik jednak tutaj zostawić. Przecież to też jest powierzchnia, tak? To jakby ta powierzchnia się nie zmieni, dlatego że jeżeli one sobie i tutaj chodzą, bo to wiecie, one tak są wypuszczane pół dnia, jakby od rana sobie właśnie siedzą tutaj, w tym swoim, można powiedzieć, dużym pokoju. A, i kochani, tutaj oczywiście jeszcze będzie zadaszenie. Tu będzie czy takie zadaszenie, no taki przezroczysty dach. One sobie, co to ja mówiłam? Mi, słuchajcie, coś zarwało mnie i zapomniałam, co to ja mówiłam.
No także tu będzie te właśnie jeszcze te zadaszenie i one sobie właśnie, o już wiem, przez, przez pierwsze pół dnia jakby przebywają w tym swoim dużym pokoju, <laughs> a drugie pół dnia są wypuszczane. Naprawdę mają tutaj, no słuchajcie, no na trzy kury to ja myślę, że naprawdę sporo miejsca. I jeszcze tam za szklarnią jest taki pasek, całkiem spory pasek, yy, gdzie też sobie chodzą, tak? No i tak właśnie może, yy, bo nie wszyscy wiedzieli, a yy, może powiem moim nowym widzom, że właśnie ten sam kurniczek mieści się przy szklarni. I zobaczymy, jeżeli zimą nic nie będę uprawiała w szklarni, no to kurki jeszcze będą sobie korzystały ze szklarni, tak? Także jeszcze ile im metrów dojdzie. Dobrze, kochani, w takim razie może pójdźmy sobie, pokażę Wam jeszcze te ogrodzenie. Ogrodzenie. Tylko wiecie co, może o, może ja je zaprowadzę. Tylko muszę im, tu mi mąż naszykował smakołyki. Zaprowadzę smakołyki takie w postaci winogron. Chodźcie dziewczyny, ojej, tylko ja jedną ręką tutaj mi się przewróciło. Ale wy sobie dacie radę. Chodźcie, chodźcie, dacie sobie radę. Ej! Wyjdź! No gdzie żeś wlazła? Gdzie żeś wlazła? Czekaj, poczekaj, zaraz ci otworzę. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj. No już. Zosia! Chodź. Chodź, Zosia. Chodź, Zosiu. Chodźcie, dziewczyny. Chodź, Zosia. Zosia. Chodź i ty. Chodź, chodźcie, dziu, dziu, dziu. Chodźcie, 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 chodźcie. O. No i zobaczcie, kochani, tutaj o, już dziewczyny są na świeżej trawce. Tak to właśnie wygląda. Zwykła, słuchajcie, naprawdę bardzo prosta konstrukcja. Zwijana y, mojego pomysłu. <laughs> Ktoś powie, ale badziew, nie? No ale to, to słuchajcie, to tutaj u nas nic innego się po prostu nie sprawdzi, bo po pierwsze te takie, wiecie, ładne, porządne woliery są bardzo drogie. Może bym jeszcze to przełknęła, ale one nie zdadzą egzaminu na moim ogrodzie tutaj, dlatego że one są ciężkie, niewygodne. Nie wyobrażam sobie bieganie z tą wolierą to tu, to tam, bo wiecie, kury nie są cały czas tu w jednym miejscu, bo tej trawy to by już tu w ogóle nie było, tak? Ta woliera po prostu jest przenoszona Czasami przedłużam, przedłużam im po prostu ten ich wybieg tutaj, tutaj zagradzam i tak wiecie, dwa dni tu, dwa dni tam, czasami ich w ogóle nie wypuszczam, no bo tam mają dosyć miejsca. Tutaj ostatnio sobie urzędowały właśnie i pod tym względem to jest bardzo wygodne. Tak jak mówiłam, to są, słuchajcie, patyki do pomidorów. Bardzo łatwo się je wbija, słuchajcie, tutaj, o teraz może Wam pokażę. Widzicie, zobaczcie. Łatwo się je wbija tutaj w tą ziemię, szczególnie po deszczu, bo jest wtedy miękko, a jak nie, to po prostu sobie młoteczkiem pomagam. I jeżeli uznam, że, że po prostu no, nie będę rozkładała tej woliery, to po prostu zwijam ją i nie rozkładam. I woliera jest, sobie tam stoi za szklarnią zwinięta i jest luz, tak? Także tak, moi drodzy. No i jeszcze może o tym ich niesieniu i o tym kogucie, bo jak widzicie, ja mam te trzy kurki, nie ma koguta, a ile jajek jest? Ja, słuchajcie, długo, długo się zastanawiałam właśnie nad tym, no jak te kury będą niosły się bez koguta. Pytałam i tak wiecie, pół na pół, pięćdziesiąt procent <laughs> osób mówiło, że kury muszą mieć koguta, żeby były jajka, drugie pięćdziesiąt procent, że absolutnie, bo u kur to jest fizjologia i czy jest kogut, czy go nie ma, kurki i tak się będą niosły do pewnego momentu, przecież wiadomo, że one nie będą się wiecznie niosły, bo kura ogólnie w takim, no jak to się mówi, w pełni życia, no to żyje około no, czterech lat, tak, około z tego, co mi wiadomo, co się dowiedziałam, no to później po tym czwartym roku to już nie ma się czego spodziewać. I słuchajcie, a nawet y, czytałam i oglądałam takie naprawdę profesjonalne filmy, no to nawet na takie, słuchajcie, na te trzy kury, no to jeden kogut to nie może być, bo one by się w ogóle, no przestałyby się właśnie nieść, zupełnie odwrotnie, on by je zamordował, dlatego że jeden kogut to minimum na dziesięć piętnaście kur, a gdzie na trzy kury. Także y, okazało się, że rzeczywiście u kur jest to taka fizjologia, że po prostu tak czy inaczej kurki się będą niosły. Ważne jest, aby miały dostęp do dobrego jedzenia, do dobrej, no, do zieleninki, do trawki, żeby właśnie miały dużo miejsca, tak, żeby mogły się poruszać, robaczka znaleźć i w zimę w miarę ciepło. I żeby w zimę miały ciepło i to, kochani, wszystko wystarczy. Naprawdę, one mi znoszą, to są trzy kury i codziennie są trzy jajka. Słuchajcie, codziennie są trzy jajka, a nawet tak jak tam chyba wcześniej yy, Te wstawki z filmikami były, to chyba tam jest, że nawet zdarzało mi się więcej tych jajek. Także, także pytałam, pytałam siostry, czy to jest możliwe, że kura może znieść dziennie dwa jajka. Ona powiedziała, że bardzo rzadko, naprawdę bardzo rzadko, ale jest to możliwe. No i słuchajcie, u mnie to, <laughs> u mnie, u mnie to się potwierdziło, tak? Także tak, no że tak, moi drodzy, także no to chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film nie był za długi, bo nawet, nawet nie wiem, ile on, mówię, mówię, ale nawet nie wiem, ile on czasu trwa, ale mam nadzieję, że wytrzymaliście, obejrzeliście z przyjemnością. Polecam naprawdę kury do ogrodu, to jest nic strasznego. Ja tak, wiecie, przesadnie tak, bo to są moje pupilki, to tak przesadnie trochę o nie dbam, ale one naprawdę nie potrzebują y, jakiejś nie wiadomo czego, nie są jakieś no, upierdliwe. Jeżeli odpowie- zapewnimy im odpowiednie warunki, tak, damy jeść, pić, to one sobie poradzą, słuchajcie, one sobie poradzą. Także tyle na dzisiaj. <laughs> Pozdrawiam Was wszystkich oczywiście bardzo serdecznie. No i kochani, dbajcie o swoje zdrowie. Dbajcie o swoje zdrowie. I oczywiście życzę Wam tego zdrowia. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa! Oczywiście raz na jakiś czas wypuszczam kury na ogród. Wypuszczam kurki na ogród. No nie jest to codziennie, ale tak wiecie, przed, zanim pójdą spać, to jeszcze sobie chwileczkę pochodzą po całym ogrodzie. To robaczka też znajdą, to ślimaczka. Ja nie karmię swoich kur specjalnie ślimakami, że zbieram im rzucam. Nie, słuchajcie, jak ktoś ma kurki, to niech tak nie robi, bo to bardzo im szkodzi. Co innego, jak one naturalnie coś sobie same znajdą w niewielkich ilościach. Teraz już mamy, wiecie, koniec lata, początek praktycznie jesieni, także większych jakichś szkód tutaj nie wyrządzą. No i jeszcze chyba nie powiedziałam Wam o tym, że kury dostają oczywiście wysokiej jakości ziarno, ekologiczną paszę, odpowiednio zbilansowaną, do której mają cały czas dostęp. No to już będzie tyle. Pa, pa!